Witam, zapraszam na odcinek Aktorki i aktorzy, którzy zginęli bardzo tragicznie, część druga. Wojciech Siemion, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego w Krzczonowie, aktor teatralny i filmowy. Jego ojciec był kierownikiem Szkoły Powszechnej w Krzczonowie. Aktor debiutował w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym rolą Madrygała w Krakowiakach i Góralach Wojciecha Bogusławskiego na scenie Teatru Miejskiego imienia Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu. Prowadził spotkania dla czytelników pod tytułem Lekcja czytania, podczas których przedstawiał własne interpretacje utworów Adama Mickiewicza, Cypriana Kamila Norwida, Mirona Białoszewskiego i Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Metodą interpretacyjną podczas tych spotkań było umiejętne wyczucie rytmiki utworów. Wykładał na kierunku aktorstwo w Wyższej Szkole Komunikowania i Mediów Społecznych w Warszawie. Prowadził także prywatne muzeum we wsi Petrykozy. dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dziesiątego aktor doznał poważnych obrażeń w wyniku wypadku drogowego w Różkach pod Sochaczewem. Trzy dni później zmarł w warszawskim szpitalu. Pogrzeb odbył się siódmego maja w kościele świętego Karola Boromeusza na warszawskich Starych Powązkach, po której nastąpił pochówek w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Bogumił Kobiela, urodzony w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego w Katowicach. Aktor teatralny i filmowy, uznawany za najwybitniejszego polskiego aktora tragikomicznego, przedstawiciela polskiej szkoły filmowej. Ukończył gimnazjum w Krzeszowicach, liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Katowicach, a w pięćdziesiątym trzecim Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Popularność zyskał grając w filmach najwybitniejszych polskich reżyserów, między innymi Andrzeja Munka i Andrzeja Wajdy, tworząc role tragikomiczne, oddające złożoność sytuacji. Zapamiętany głównie z roli Jana Piszczyka w filmie pod tytułem Zezowate Szczęście w reżyserii Andrzeja Munka. Jego życie przedstawia książka autorstwa Macieja Szczawińskiego pod tytułem Zezowate Szczęście, wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Buszkowie koło Koronowa podczas deszczu auto, w którym podróżował aktor i jego żona oraz dwoje autostopowiczów, wpadło na zakręcie w poślizg i zderzyło się czołowo z pustym autobusem. Kobiela miał prosić lekarzy, by zajęli się jego żoną. Karetka pogotowia zawiozła go do Bydgoszczy, gdzie następnego dnia rano odzyskał przytomność. Stamtąd został przewieziony do specjalistycznej kliniki w Gdańsku. Zmarł osiem dni później. Został pochowany w swojej rodzinnej miejscowości w Tenczynku koło Krakowa przy grobie swojej matki. Zdzisław Maklakiewicz, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy. Syn ekonomisty Władysława Maklakiewicza i Czesławy z domu Normark. Bratanek kompozytorów Jana Franciszka i Tadeusza. Podczas drugiej wojny światowej służył w Armii Krajowej, brał udział w Powstaniu Warszawskim, walcząc w Śródmieściu jako strzelec w kompanii motorowej Iskra.
Po kapitulacji powstańczej Warszawy przewieziony do niemieckiego obozu jenieckiego. W czterdziestym siódmym podjął studia aktorskie w Krakowie, potem w P W S T w Warszawie. Dyplom uzyskał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Próbował studiować reżyserię, lecz nie skończył studiów. Był aktorem Teatru Syrena, Teatru Polskiego, Teatru Ludowego w Warszawie. Występował w Teatrze Ludowym w Nowej Hucie. Maklakiewicz leżał nieprzytomny na krakowskim przedmieściu, czym nikt się nie przejmował, biorąc go za pijanego. Kilka dni później zmarł. Pochowano go na cmentarzu powązkowskim. Córka jakiś czas temu napisała książkę o swoim ojcu o tytule Maklak oczami córki. Anna Krzyżewska, urodzona w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego w Warszawie, aktorka filmowa i teatralna. Jej uroda i usposobienie powodowały, że reżyserzy obsadzali ją przeważnie w rolach kobiet podszytych wewnętrznym bólem i goryczą, posiadających melancholijny, delikatny i tajemniczy wizerunek. Była córką Juliusza Waleriana i Marii Stanisławy z Piotrowskich oraz prawnuczką Ludwika Nowakowskiego, powstańca styczniowego. Po wojnie zamieszkała z matką w Krakowie, gdzie w pięćdziesiątym szóstym rozpoczęła studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Ludwika Solskiego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym ukończyła studia teatralne, jednak dyplom ich ukończenia odebrała dopiero we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Była członkinią Stowarzyszenia Filmowców Polskich. W sześćdziesiątym trzecim wystąpiła w teledysku Telewizji Polskiej do piosenki Narzeczona, którą wykonał Mieczysław Wojnicki. dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące trzeciego, jadąc wieczorem z mężem i kierując samochodem, uległa tragicznemu wypadkowi drogowemu, zjeżdżając na lewy pas ruchu oraz zderzając się z jadącym z przeciwka samochodem marki Audi. W wypadku zginął jej mąż Bolesław. Krzyżewska zmarła dwa dni później w szpitalu. Początkowo została pochowana na cmentarzu w Almunacer, ale kilka lat później została przewieziona do Polski, gdzie spoczęła w grobowcu rodziny Krzyżewskich na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Eugeniusz Bodo, urodzony w grudniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Genewie, aktor filmowy, rewiowy i teatralny, syn Polki i Szwajcara, reżyser, scenarzysta, tancerz, piosenkarz i producent filmowy. Jeden z najwybitniejszych i najpopularniejszych aktorów międzywojennego polskiego kina i teatru. Pseudonim sceniczny Bodo pochodzi od pierwszych sylab imion jego pierwszego imienia Bogdan i trzeciego imienia matki. Jego ojciec ponoć pochodził z arystokracji francuskiej, z rodziny osiadłej w okresie wojen napoleońskich w Szwajcarii. W tysiąc dziewięćset siedemnastym zaczął występować jako piosenkarz i tancerz na scenach rewiowych, początkowo w Poznaniu i Lublinie. W latach trzydziestych zaczął pisać scenariusze, a tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej zaczął reżyserować. czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego odtransportowano go z Moskwy do łagru w Kotłasie, w którym dziewiętnastego czerwca został zdiagnozowany przez komisję lekarską jako niezdolny do pracy z powodu pelagry wskutek głodu i wyniszczenia. dwudziestego drugiego czerwca zapadła decyzja, aby zwolnić go z więzienia. Zmarł siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego po czym został pochowany w zbiorowym grobie. Jako przyczynę śmierci podano gruźlicę płuc przy towarzyszącej pelagrze. Jego symboliczny grób znajduje się na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Marcin Kołodyński, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego w Warszawie, aktor i prezenter telewizyjny. Studiował dziennikarstwo na Uniwersytecie Warszawskim. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem był prowadzącym oraz tworzącym program młodzieżowy pięć dziesięć piętnaście. Prowadził program Rower Błażeja od samego początku jego istnienia. W późniejszym okresie był prezenterem Kolejki, listy przebojów telewizyjnej Jedynki oraz programu tenbit kropka p l telewizji T V N. W dwa tysiące pierwszym roku zrealizowano dokumentalny film poświęcony jego osobie. W latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące szóstego corocznie w dniu urodzin Kołodyńskiego przyznawano nagrodę jego imienia pięć dziesięć i dalej dla młodych ludzi, którzy według kapituły jury są wzorem do naśladowania dla rówieśników oraz uporem i pasją poszukują swojej życiowej drogi. Aktor zmarł tragicznie w okolicach Zakopanego podczas jazdy na snowboardzie. Zjeżdżając w nocy po słabo oświetlonym stoku uderzył w ratrak, w wyniku czego poniósł śmierć na miejscu. Został pochowany na cmentarzu komunalnym północnym w Warszawie. Barbara Kosmal, urodzona w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego w Warszawie, aktorka filmowa i modelka, córka aktorki Barbary Brylskiej oraz Ludwika Kosmala. W dziewięćdziesiątym drugim ukończyła Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Kochanowskiego w Warszawie. W Polsce pracowała jako modelka i fotomodelka, biorąc udział w wielu sesjach modowych. Jako siedemnastolatka w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wzięła udział w pokazie mody kolekcji francuskiego projektanta Daniela Hechtera. Kosmal chodziła po wybiegu obok takich ówczesnych gwiazd modelingu jak Małgorzata Niemen czy Barbara Milewicz. Jako modelka pracowała także w Paryżu dla Merlin Agency, między innymi reklamując okulary francuskiej firmy Alain Afflelou. piętnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, wracając z planu filmowego etiudy Fałszywy autostop z Łodzi do Warszawy, zginęła tragicznie w wypadku samochodowym w Brzezinach. Kierowcą Fiata był Ksawery Żuławski, który stracił panowanie nad kierownicą, uderzając w drzewo. Barbara Kosmal zginęła na miejscu. Pogrzeb odbył się dwudziestego pierwszego maja na cmentarzu parafialnym w podwarszawskich Pyrach.